Ma z tej strony Lila, a to mój Mystery Box z wyzwaniami.
Lila, tutaj już czeka na ciebie twój Mystery Box i dzisiaj nagrywamy pierwszą część jego. Widzowie zobaczą już całość. I w dzisiejszym, żeby go otrzymać, musisz wykonać sześć z ośmiu wyzwań i dzisiaj macie, masz wyzwania zręcznościowe. Więc,
Zręczno.
więc losujesz teraz pierwsze wyzwanie zręcznościowe. I poproszę karteczkę pierwszą z pierwszym wyzwaniem. A twoje pierwsze wyzwanie to masz kubek w kubek. Już ci tłumaczę. Ok, w tym wyzwaniu właśnie, Lila, musisz tak zrzucić kubek, żeby wpadł do środka. I masz na to trzydzieści sekund. Jesteś gotowa?
Mhm.
To czas start. Połowa czasu. <laughs> Czas leci. Dobra, ostatnia próba. Dobra, to niestety tu się nie udało. Dobra, i od razu kolejne zadanko losuje Lila. Pierwsze nie poszło najlepiej. Dobra, teraz będziesz miała podrzucić balon, przejść przez przeszkodę i złapać balon po drugiej stronie. Już ci tłumaczę. Prezentuje się przeszkoda i Lila musisz przerzucić balon za przeszkodę i potem przeskoczysz ją i dopiero możesz ją złapać. Balon złapać. No możesz robić. Nie. Jeszcze raz.
O nie.
Masz trzy próby. Balon musi być po drugiej stronie. Już. Dobra, to zaliczone. Kolejne wyzwanko losy od razu. Jeszcze pięć musisz zaliczyć. Dobra, ja tobie rzucam ręcznik. Ty siedzisz albo się kładziesz i musisz złapać go stopami. Rozumiesz? Podrzucam ci ręcznik i ty leżąc albo siedząc, jak tobie wygodnie, musisz stopami go złapać.
No. Rozumiem.
Dobra, ręczniczek już mam. Lila, gotowa?
Mhm.
Uwaga, rzucam. Dobra, jeszcze raz. Nie możesz dotknąć im podłogi.
O nie.
Tylko ja też źle rzuciłem, bo za lekko. I druga, ostatnia szansa. Chyba że znowu ja źle rzucę. Dobra, jeszcze raz. I już na pewno ostatnia szansa. No i dobrze. Tym razem ja dobrze rzuciłem i Lila złapała. I losy od razu. Kolejne.
Dobra, to potrzebujemy łyżkę. To Lila, masz teraz minutę, żeby przejść slalom w tom i z powrotem między kubkami, żeby piłka ci nie spadała z łyżki. To czas start. I jak Lilce spadnie piłkę, to od razu nie zalicza zadania. Dobra, nawet chyba mniej niż pół minuty. To zaliczone. Okej, Lila, wyciągaj kolejne zadanko. Dwa zaliczone, żeby dostać Mystery Boxa. Masz się teraz zakręcić. dziesięć obrotów i ja ci rzucę piłkę i masz ją złapać. Dobra, to ja już szykuję piłeczkę. Piłka gotowa, to Lila, dziesięć obrotów i jak kończysz, stajesz przodem, od razu ci ją rzucam. Nie czekam ani chwili.
Mhm.
No to dziesięć obrotów. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Kurde, to było za łatwe. Dobra, i być może ostatnie zadanie. Teraz masz przez trzydzieści sekund zrobić trzydzieści, yy, przez trzydzieści sekund dziesięć przeskoków. Że przeskoczyć nad i wrócić. I tak przeskok, drugi przeskok, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy.
A.
Tak dziesięć takich przeskoków.
Przez coś.
No, przez przeszkodę, która już była już widoczna wcześniej.
Ojej.
Dobra, i to jest połączenie sprawności i skupienia, bo masz trzydzieści sekund, czyli za każdym razem musisz zrobić dobrze, bo jak raz...
Dwoma nogami?
Tak. I przeskakujesz w obie strony, tak?
Mhm.
Jeden skok, wracasz do drugi i tak dalej.
Mhm.
To jesteś gotowa?
Mhm.
Czas. Start. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Równe dwadzieścia sekund. Dobra, to możesz od razu otwierać i wyciągać po jednej rzeczy, pokazywać, co tam jest.
O, coś czego jako jedyna jeszcze nie miałaś.
Parasol.
No i co ci przypomina kolor?
Bordo.
Bo mi... Mi... Ten...
A to jest posłanka.
No... Bo mi to przypomina trochę Barcelony. Odcień. Do tych granatowych. Mają taki w tych strojach.
No, podobny.
I wciśnij jeszcze raz.
Przestraszyłam się.
A, aż przeszkoda nam się <laughs> posypała. A żeby zamknąć, to tylko od góry wciskasz. Tak w dół. No, tak jest ciężko. Puść, Lila, puść i chwyć od góry. No i wciśnij. O, coś chyba śniadania za mało zjadł. <laughs> Dobra. To Lila będzie ćwiczyć teraz składanie parasola dwa dni. A my wracamy na kolejną niespodziankę. Dobra, Lila znalazła w końcu metodę. <laughs> Okej. Możesz wyciągać kolejną.
Spodnie.
Dobra. Myślę, że będą rozmiar dobre.
Dużo kieszeni.
No bojówki, nie?
No.
Szok. Ciekawe co to.
Nie widzę. Spodnie.
No. I zaraz ci powiem coś śmiesznego przed wyjęciem kolejnej rzeczy. Dobra, i co teraz mamy? A co to koc?
Spodnie. Podobne, ale inne trochę.
No, wszystkie troszkę się różnią. Ale wszystkie czarne bojówki. Tak jak widać, Lila lubi czarne spodnie, właśnie jedne ma na sobie.
Fajne.
Tylko bojówek nie miała akurat czarnych. Co tam jeszcze zostało? No, wyjmij to.
Coś magnetyczne.
No wyjmij, wyjmij. I wiesz, jak to działa? Przykładasz jeden do drugiego i to właśnie w ten sposób to jest do obracania, tylko musisz nauczyć się tym działać.
A. Ja myślałam, że to na, na lodówkę jak przeczytałam.
Nie, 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 to jest właśnie takie do... Tym się da radę jakieś różne rzeczy robić, ale to byś musiała sobie obejrzeć filmik albo sobie poszkolić się sama.
To zobaczę to później. Tu widzę jakiś cały plastyczny zestaw.
To jest coś na to, czego ty nie lubisz trzymać u siebie w piórniku, czyli porządku, bo tu masz wkłady, to są wkłady kolorowe i czarne i tylko bierzesz nawet jedną końcóweczkę i sobie zmieniasz tylko końcówkę do rysowania.
Nakładki. A.
Rozumiesz? Że to jest tak jakby jedna kredka i wszystkie możliwości.
A. A. I te i gumki na końcu.
Tak. I to będziesz musiał jakieś pudełeczko sobie ogarnąć i trzymać te wszystkie kolory w jednym pudełeczku, a potem jedną końcóweczkę i wszystkie kolory możesz sobie używać jednej kredki, rozumiesz?
Mhm.
A ty akurat nie wyciąga.
To się tylko tak odkręca.
Z tego co kojarzę. Czy tam jest nakrętka? Nie, wyciągasz, widzisz? To jest tak wciskane. Nie ma tam, jak na śrubce, nie? Takiego nakrętu.
Trochę jest.
No dobra, to może będziesz musiała wykręcić.
To ostatnia rzecz chyba.
No ostatnia na dzisiaj. Czego nie masz na telefonie?
Na telefonie nie mam. Nie wiem.
Masz szkiełko?
Folijkę.
Masz folikę?
Folijkę.
A to nie widziałem, to masz zapasowe jeszcze foliki. Cztery chyba foliki.
A.
To jak będzie trzeba, to będziemy wymienić, tak?
Okej.
To widzimy się później, pa! To mamy następny dzień Mystery Boxa Lili. I dzisiaj masz sześć zadań, pięć musisz wykonać, żeby dostać Mystery Boxa przedostatniego, z racji, że to nasz ostatni przedwakacyjny Mystery Box, dlatego jest rozdzielony na trzy dni. To od razu wylosuj i podaj proszę karteczkę. Masz zrobić siedem pompek. Dzisiaj mamy dzień wyczynowy.
Aha.
Sprawnościowy.
Dobra, teraz?
Mhm.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
O, nie, jeszcze raz.
No, siódmą musisz poprawić. No, zaliczone. Od razu kolejne zadanko, zapraszam. piętnaście przysiadów.
Co to było? A! <laughs>
Pełnych przysiadów. Czyli ręce wyprostowane. I normalnie przy...
Hmm?
Tak.
A co? A, dobra.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Zaliczone.
A.
Jeszcze trzy zadania musisz zaliczyć. Teraz masz bieg w miejscu przez minutę. Czas. Start. Ale sprawnościowy, wyczynowy, to szybciej biegniesz.
Trzy, trzy siostry, raz, dwa, trzy. Od Anastazji po Lilę to właśnie my. Anastazja ćwiczy taniec i wygina jak sprężyna. Wiktoria z ołówkiem i z tańcem się A Lila
dwadzieścia sekund.
Minęło czy jeszcze?
Minęło.
O Boże.
w boisku nikt nie ma z nią szans.
Klapki mi zaraz spadną.
Pół minuty.
A Garfield patrzy z boku,
Kondycyjnie ciekawe, czy wytrzymasz.
T V, tu każdy dzień
<laughs> I to trzecie zadanie z pięciu do wykonania.
Dziko, dziko, najwięcej challenge.
piętnaście sekund daję, turbo.
Rysunki, tańce, slime i my Fieldem w tle nie przegapisz nic.
dziesięć sekund. pięć sekund, teraz nitro.
Ała!
Dawaj.
Palce popsułam.
Ręce w kisielu, a Garfield obserwuje, no prawie jak Anastazja robi mostki.
Dobra, zaliczone. Wykończę cię jak Wiktoria w zeszłym miesiącu.
Ała, klapki popsułam.
A siostry rodzinę, zabawne i szczere, u nas się śmieją nawet babcie w swetrze. DZiKOtv.
To już
Najwięcej
trzecie, czwarte zadanie.
Trzy siostry zero spiny, tu każda minuta bez rutyny.
dwanaście pajacyków. Pełnych pajacyków. Dwa zadania jeszcze musisz zaliczyć.
Klapki przeszkadzają.
Hej, Suba wciśnij, nie zwlekaj, bo Garfield już drapie łapą.
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwanaście.
Na Dziko T V nie ma nudy, tylko akcja i uśmiech co każdej sekundy.
Już.
Challenge, rysunki, fikoły i quizy.
Oj, ktoś zaraz pójdzie spać.
Tu nawet poniedziałek w rytmie niesamowitej misji. To nie bajka, to dziko reality.
<laughs> Czy to będzie ostatnie zadanie?
Dawajcie z nami, przekraczamy limit.
piętnaście skłonów
Co to było? A to!
do ziemi. Do, prostujesz ręce na górze i, i, i na dole.
Ja nie chcę żartu.
Anastazja, Wiktoria, Lila, trzy siostry i jeden boss.
piętnaście. Jeden, dwa, trzy, cztery,
Garfield rządzi. Tworzymy DZiKOtv.
pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dziesięć, piętnaście,
Ile miałeś? A.
jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. No dobra, to chcesz ostatnie zrobić?
Aha.
dziesięć skoków i wyskoków na
No to?
siedzisko.
O Boże.
No próbuj. To zrób pięć chociaż, bo tak już mam zaliczę.
Ile?
No bez podpierania ręki. Po...
A.
Dobra, zrób jeszcze dwa i kończymy. Otwieramy pakę. Dobra, możesz tu, masz już przygotowaną. Możesz wszystko wysypać i sprawdzać, co tam się kryje.
O.
Oj, chyba lepiej jak sobie wysypiesz wszystko.
Myszka. A to są spodenki krótkie.
No, pokaż przód. Dobra, akurat kolorystycznie ci pasują dzisiaj. Tą myszkę też możesz pokazać, bo nic za dużo nie było widać. Bezprzodowa i gdzieś wejście powinno być, nie? Jest chyba w środku chyba to co lata to. Tą baterię trzeba włożyć.
Mhm.
Dobra. I dwie rzeczy jeszcze. Dzisiaj.
Ja to zaraz to zamknę.
A to jest zestaw. Spodnie. A tu ma znaczek.
Mhm.
Bluza. Też ma znaczek? Też ma.
Tak. Ostatnia rzecz.
Taki sam.
No wyciągaj. Nie wiesz co to, nie?
Kabelek?
A domyślasz się co to? Takiego czegoś chyba jeszcze nie widziałaś. Już wiesz co to?
Nie wiem.
Dobra, to zaraz pokażemy widzom. Dobra, i powiedz Lila, co to jest.
Lampka, wiatrak, zegar, L E D.
Wszystko w jednym. Do odrabiania lekcji na długopisy, kredki i takie rzeczy.
Jakieś kubeczki. A.
To jest na biurko. I to jest, jak będzie ciepło, będziesz miała lekcję do zrobienia, to sobie włączasz wiatraczek i robisz lekcję.
A.
Dobra, a na kolejnym, ostatnim już Mystery Boxie jeszcze coś do tego dojdzie. Tyle mogę zdradzić na ten moment. Więc widzimy się za, dla was za chwilę.
Ja chcę to. A żeby to dostać, muszę wykonać trzy szybkie wyzwania.
Czyli pierwszym wyzwaniem jest skakanie z niebieskiego na różowy, zawrócenie i rzucenie tego i trafienie do pojemnika. Czas, start.
Tak, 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 tak.
No i brawo, pierwsze zaliczone. To teraz Lila ma to samo wyzwanie, tylko musi na jednej nodze zrobić w tą i z powrotem.
Mhm.
No to lecisz. Dobra, zmiana, zmiana nogi to samo.
No i zaliczone drugie zadanie. Drugim zadaniem Lili jest na pierwszym zrobić dziesięć przysiadów, na drugim piętnaście pajacyków.
Hmm? Nie, tu był pajacyk, a tu przysiad.
No dobra, to piętnaście, dziesięć i na koniec skłonów było dziesięć. Dobra, to wszystkiego po dziesięć, żeby się nie myliło. To bez kapci będzie ci łatwiej.
A.
I na końcu tutaj Lila będzie musiała z różowego na niebieski yy, szybkie przeskoki robić dziesięć razy. No to rób tu pajacyki. dziesięć.
Zapomniałam, jak się robi.
trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Już, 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 po dziesięć wszędzie.
A.
dziesięć skłonów. Ale nie, nie, nie. Do góry ręce były wyprostowane i do dołu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Ała.
dziewięć, dziesięć i kolejne po dziesięć. I teraz dziesięć skłonów na niebieskim.
Skłonu? Tak.
Yy, przysiadów. Fajerwerki.
Zabawa.
No.
Co tu?
dziesięć przysiadów.
A.
Ale ręce normalnie, pełnych przysiadów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I teraz z różowego na niebieski. Szybkie dziesięć przeskoków.
A.
Nie, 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 przeskoki jak żabka na dwóch nóżkach. Może być bokiem, no, żeby było lepiej widać. Raz, dwa, a, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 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 dziesięć.
<laughs> Nie, nie był. Nie umiem liczyć.
No bo nie trafiałaś, to nie liczyłem. No już, koniec. Zaliczone. Dawaj, otwieraj ostatnią pakę. Wysyp wszystko i pokazuj tylko, co jest. Wysyp na podłogę.
Koszulka.
Truskaweczka. Szybkie zmęczonko widzę przed spankiem było. Do spania.
Jak to się... A tu. Majty.
No, majtuchy. Dobra, kolejne. To już widać, co to jest.
Skarpety.
Z kwiatami. Akurat pasują do tego, gdzie siedzisz.
A. Ups. Przeczułam, że to może być spodnie. Au. Spodnie. To dobrze przeczuwałam.
Dobrze, i ostatnia rzecz. Tylko tam jest folia, to będę chyba musiał ci pomóc. Ostatnia rzecz ci się przyda. Nie, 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 nie. To masz z przodu otwarcie. Czy nie ma? No masz, tu.
A.
I to jest, i to jest taki powerbank, że po prostu jak będziesz chciała z lampką swoją usiąść gdziekolwiek, to tylko ją podpinasz powerbankiem, nie musisz żadnych kabli, niczego.
Powerbank. Au.
I od razu się u, u, będzie ładował. To szybko ocena Mystery Boxa twojego.
Ale jaką cenę?
No, całości, czy trafiłem z prezentami.
Mhm.
Wszystko pasowało?
Mhm.
Dobra, to jeszcze tylko możesz się pożegnać ładnie.
To w tym odcinku też na tyle. Nie zapomnijcie o łapkę w górę, subskrypcji, dzwoneczkiem, buziaczki, serduszka. Pa!